Dzień dobry, nazywam się Michał Kolanko i zapraszam na kolejny program z cyklu Rzecz o Polityce. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, co w Sejmie i nie tylko, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Anna Maria Żukowska, nowa szefowa klubu Lewicy w Sejmie. Dzień dobry. Krzysztof Bosak, Grzegorz Braun, Konfederacja. Jaki jest ogólnie stan gry dzisiaj, jeśli chodzi o udział Konfederacji w prezydium Sejmu?
Taki, że jeżeli Konfederacja nie wykluczy ze swojego grona, z klubu posła Grzegorza Brauna, wówczas my, większość parlamentarna, wykluczymy pana marszałka Bosaka z grona prezydium Sejmu.
A czy to nie jest stosowanie odpowiedzialności zbiorowej?
No, w jaki sposób? Przecież jeżeli jest się wspólnym klubem, no to na tym to właśnie polega, że to jest działanie kolektywne, że robi się pewne rzeczy wspólnie i odpowiada się za działania członków tego klubu.
A co do... I to kiedy miało być to głosowanie?
Może być już na najbliższym posiedzeniu Sejmu, które będzie wtorek, środa, czwartek w przyszłym tygodniu.
A czy uważa Pani, że to wydarzenie, które miało miejsce w tym tygodniu w Sejmie, ten incydent, to jest wydarzenie, które jest aż tak poważne, żeby iść tak daleko?
Jest bardzo poważne, dlatego że naraża nasz kraj na złą ocenę, błędną ocenę, bo Polacy nie są tacy jak Grzegorz Braun, to jest jakiś margines. Nie są antysemitami, nie są agresywni. I niestety te obrazki poszły w świat i utrwalają szkodliwe stereotypy na temat naszego kraju, co może nam potencjalnie szkodzić na arenie międzynarodowej. To nie jest jakiś zwykły wybryk, eksces jakiegoś bliżej nieznanego, nie wiem, hepenera, jak twierdzi <laughs> pani rzecznik Konfederacji. To jest poseł Rzeczpospolitej Polskiej. Wydarzenie miało miejsce w Sejmie, też nieprzypadkowo, bo ta Hanuka jest obchodzona w Sejmie poprzez zapalenie świateł już 18 rok. W związku z tym poseł Grzegorz Braun miał potencjalnie wiele okazji, żeby się tak zachować, ale wybrał akurat dzień, w którym głosowane było wotum zaufania dla rządu pana premiera Donalda Tuska i nie uważam, żeby to był przypadek.
A co do... Przechodząc do innych tematów, co do samego expose, no to pytanie, co Pani zdaniem najważniejszego jest z tego expose, o co Lewica będzie dbała też w nowym rządzie na tle tego, co powiedział premier Tusk?
No, o tym mówiłam w swoim klubowym wystąpieniu. Będziemy szczególnie przykładać uwagę do rynku pracy, do jego ucywilizowania, do kwestii osób z niepełnosprawnościami. Tutaj jedną z pierwszych decyzji obecnej minister pracy Agnieszki Dziemianowicz-Bąk będzie projekt ustawy o asystencji osobistej, tak żeby osoby z niepełnosprawnościami mogły brać pełen udział w życiu społecznym, pracować wtedy, kiedy, jeżeli będzie taka możliwość. I to jest jedna z pierwszych rzeczy, którą się zajmiemy. Oczywiście to są również prawa człowieka, prawa kobiet, Ale też szczególną uwagę myślę, że już też poświęciliśmy wczoraj, to było widać, młodemu pokoleniu, które mierzy się z kryzysem na rynku mieszkań. I tutaj pan minister Wieczorek pojechał wczoraj do Poznania, na UAM, tam gdzie jest akademik Jowita, w którym doszło do okupacji, czyli przez studentów, którzy sprzeciwiali się zamknięciu tego akademika i sprzedaniu go. I myślę, że tutaj ta decyzja, która jest obietnicą zapewnienia środków na remont tego akademika, także jest takim sygnałem, że wsłuchujemy się w głos młodego pokolenia i doskonale znamy bolączki i potrzeby młodych ludzi.
Jakie są Pani plany jako nowej szefowej klubu Lewicy? Jak widzi Pani pracę klubu teraz w tym nowym rozdaniu sejmowym?
To na pewno będzie duże wyzwanie, dlatego że część naszych parlamentarzystów została nominowana ministrami i wiceministrami, ministerkami, ministrami, wiceministerkami. W związku z tym nie będą się mogli tak mocno poświęcić pracy parlamentarnej, jak to miało miejsce w poprzedniej kadencji. Ale jest to też szansa dla posłów, którzy do tej pory nie byli tak znanymi opinii publicznej. I mają szansę, myślę, zabłysnąć pracą w komisjach, bo byliśmy najbardziej pracowitym klubem poprzedniej kadencji Sejmu i wierzę, że tak zostanie. Będę o to dbała, zabiegała, żeby ta praca w komisjach nasza klubowa również była widoczna i była oczywiście walką o wartości lewicowe.
Właśnie, skoro wrócimy już na chwilę do expose i do praw człowieka, czy oczekuje Pani od nowego rządu albo też od marszałka Hołowni szybkich prac nad ustawami, które Lewica złożyła pierwszego dnia Sejmu dotyczącymi aborcji?
To nie tyle ja oczekuję, co oczekują tego kobiety, żeby nie musiały się bać, kiedy trafią na oddział położniczy, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to lekarz będzie się zastanawiał, wahał, czekał do ostatniego momentu, żeby ciążę przerwać, jeżeli będzie takie ryzyko, taka potrzeba, po to, żeby uratować kobiecie życie. I te prace, mam nadzieję, że będą przebiegały już niebawem. Czekamy teraz na opinie różnych instytucji do tych projektów, w tym Krajowej Rady Sądownictwa. Ta opinia ma powstać właśnie dzisiaj. I myślę, że to po nowym roku, bo to już nie na tym posiedzeniu Sejmu najbliższym, tylko na tym najbliższym pewnie w styczniu, no, będziemy się starali, będziemy rozmawiali z panem marszałkiem. I to nie są jedyne projekty i to nie są jedyne kwestie, które się pojawiły, bo przecież mieliśmy wczoraj dosyć głośne orzeczenie w sprawie właśnie dostępu do aborcji TPC. I tutaj będzie kwestia tego, czy wyrok, tak zwany wyrok Trybunału Konstytucyjnego będziemy mogli uznać po prostu za nieistniejący, dlatego że podjęty został w gronie z udziałem sędziów dublerów. I tutaj ministra Katarzyna Kotula już zapowiedziała, że jest na etapie analizy prawnej w tej sprawie, żeby właśnie tak się stało.
Właśnie, bo były też, tak jak pani wywołała ten temat, to były takie pomysły na uchwały, które miały być przeprocedowane przez Sejm dotyczące i Trybunału Konstytucyjnego, i neo-KRS. I to jest jeszcze aktualne.
No to jest aktualne z tym, że te uchwały po prostu stwierdzą stan faktyczny, taki jaki on jest, czyli że w Trybunale Konstytucyjnym zasiadają osoby, które nie powinny tam zasiadać, gdyż zajmują miejsca prawidłowo wybranych uprzednio sędziów i są sędziami dublerami. Natomiast nie zmienią, nie spowodują odwołania tych osób, które tam są. Tak samo jeżeli chodzi o KRS, również stwierdzi stan faktyczny, że część sędziowska została wybrana przez parlamentarzystów, konkretnie zresztą jednego tylko i wyłącznie klubu, czyli Prawa i Sprawiedliwości, a powinna zostać wybrana przez samych sędziów. A natomiast sam proces powoływania nowej Rady, Krajowej Rady Sądownictwa, już powoływanej tak, jak powinno być, czyli właśnie w tym składzie sędziowskim przez sędziów, do tego potrzebna jest ustawa, no bo jeżeli nawet jakimś cudem, nie wiem, <laughs> się na przykład podali do dymisji ci członkowie obecnej Krajowej Rady Sądownictwa z tej części sędziowskiej, to i tak wybór osób na ich miejsce dokonywałby się pod rządami obecnej ustawy, tej przyjętej przez Prawo i Sprawiedliwość, czyli musielibyśmy też jako posłowie wybierać tę część, a wszak nie zgadzamy się z tym, uważamy to za niezgodne z konstytucją, dlatego po prostu musimy przyjąć taki projekt ustawy, który to zmieni. I mam nadzieję, że prezydent Andrzej Duda to zrozumie, że nie możemy dłużej przeciągać tego kryzysu praworządności w Polsce.
Wydaje się, że klimat tej procesu zmiany władzy jest całkiem dobry. Tak zgodziłaby się pani z taką tezą?
Myślę, że to, w jaki sposób pan prezydent Andrzej Duda się zachował właśnie w momencie przekazania władzy, nominacji, wręczenia nominacji panu premierowi Donaldowi Tuskowi oraz jego rządowi, no daje nadzieję na takie rozmowy. To jeżeli to będą rozmowy w zakresie samej ustawy dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa i ta ustawa nie będzie ustawą, która jednocześnie porusza temat ważny, ale nie powinien się moim zdaniem znaleźć w tej samej jednej ustawie dotyczący neosędziów, to mam taką nadzieję, że prezydent Andrzej Duda będzie skłonny taką ustawę o zmianie ustawy dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa podpisać.
Wróćmy jeszcze na chwilę do samego klubu Lewicy. Mówiliśmy o ustawach dotyczących aborcji, które Lewica już złożyła. Jakie są jeszcze pani priorytety już na przyszły rok w zasadzie? No bo teraz chyba tylko no, główny temat posiedzenia Sejmu, no to będzie oczywiście budżet. Co jeszcze pani widzi jako te nowe ustawy klubowe Lewicy w przyszłym roku już?
Na pewno jest gotowa ustawa pani posłanki Anity Kucharskiej-Dziedzic o zmianie definicji przestępstwa zgwałcenia. Jest złożona już przeze mnie też ustawa dotycząca jutrzejszej rocznicy zabójstwa prezydenta Gabriela Narutowicza. Chcemy, żeby ustawą został po prostu powołany taki dzień pamięci prezydenta Gabriela Narutowicza, analogicznie do dnia papieża Jana Pawła II. Nie będzie to oczywiście święto państwowe, ale będzie to święto, które będzie świętem, które można wpisywać do kalendarza, będzie motywacją do tego, żeby jednak pamięć o prezydencie Gabrielu Narutowiczu i tym, w jaki sposób zakończyło się jego życie i kto to spowodował, fanatyk prawicowy, nacjonalistyczny, żeby trwała, żebyśmy też o tym nie zapominali, do czego prowadzą słowa i do czego prowadzi nienawiść. To jest szczególnie ważne po ekscesie pana posła Grzegorza Brauna. Natomiast kolejne projekty to oczywiście mamy <laughs> szuflady pełne projektów ustaw. Ponad 200 projektów ustaw zostało złożonych w poprzedniej kadencji przez nasz klub, ale będziemy je składać rozsądnie, no nie wszystkie <laughs> naraz oczywiście, o tym będziemy decydować wspólnie na posiedzeniach prezydium klubu. Tych ustaw jest dużo, one dotyczą i praw kobiet, i rynku pracy. Natomiast oczywiście także będziemy starali się część tych projektów kierować jako projekty rządowe, dlatego że w tych aspektach, które zostały wpisane do umowy koalicyjnej, mamy takie prawo i będziemy po prostu to robili, będziemy to zgłaszali jako projekty strony rządowej.
Właśnie wydaje się, że zmorą, czy zarzutem i ekspertów, i państwa jako opozycji w poprzednich kadencjach było to, że nadmiernie PiS korzystał z tej ścieżki poselskiej, a nie rządowej, więc jak rozumiem teraz te proporcje się trochę odwrócą.
Tak, mam taką nadzieję. No, mam nadzieję, że dojdzie też do takiego przejęcia, można powiedzieć, projektu, który został wpisany do umowy koalicyjnej, ale został złożony w trybie projektu obywatelskiego. Mówię tutaj o rencie wdowiej. I tu oczywiście będą potrzebne konsultacje społeczne, chociaż myślę, że odbyły się już na ulicach także podczas zbierania podpisów. Projekt budzi duże nadzieje wielu osób, które są w trudnej sytuacji, seniorek i seniorów, ale głównie seniorek. I myślę, że to będzie projekt rządowy.
Na koniec jeszcze pytanie o taką zmianę, nie mówiliśmy o zmianie władzy, ale też chciałbym zapytać o zmianę podejścia. Czy pani zdaniem trudno będzie pani, kolegom, koleżankom z Lewicy, z innych partii przejść w tryb, z trybu recenzji w tryb sprawczy?
Myślę, że to będzie dosyć proste, że jednak obecność w ministerstwach, posiadanie wpływu na rzeczywistość jest czymś naprawdę bardzo ważnym, czymś, z czym zresztą no niestety lewica nie miała do czynienia od 18 lat.
Ale to się zmieniło i to jest bardzo duża rzecz także dla mojego środowiska politycznego, ale szczególnie dla osób, które na nas głosowały, szczególnie myślę, że dla młodych kobiet, kiedy widzą inne kobiety w randze ministra, w randze wiceministra, w rządzie, kobiety lewicy, to jest coś, co jest naprawdę optymistyczne i coś, co daje nadzieję na to, że będziemy rzeczywiście tym strażnikiem, strażniczkami wartości lewicowych. Tak jak mówiliśmy w kampanii, serce mamy po lewej stronie, to się nie zmieni. Oczywiście serce i wartości po stronie lewicy.
Na koniec jeszcze, zupełnie na koniec jeszcze jedno pytanie o przyszłą kampanię wyborczą, kampanię do samorządu. Spodziewa się pani, że Lewica wystartuje w jakimś bloku, czy samodzielnie, tak jak wystartowała w wyborach do Sejmu? Do sejmików oczywiście, bo tutaj w miastach wiele się rzeczy może różnych dziać na różnych płaszczyznach. Chodzi o sejmiki.
Myślę, że będą rozmowy w sprawie sejmików na początku stycznia, gdyż też trzeba ogłosić, pan premier będzie musiał ogłosić termin wyborów, bo po prostu czas goni, ma czas do końca stycznia, ale myślę, że to ogłoszenie nastąpi wcześniej, tak żeby już można było toczyć kampanię wyborczą. Są rozmowy oczywiście o wspólnym starcie, zobaczymy w jakiej konfiguracji. Nie umiem jeszcze odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że teraz zajmowaliśmy się tworzeniem rządu, teraz będziemy się zajmowali budżetem. To są najpilniejsze sprawy, ale mogę zadeklarować, że w styczniu już pierwsze informacje na ten temat Państwo usłyszą od nas.
O tym, jak będzie przebiegała ta kampania, będziemy oczywiście też wielokrotnie informować. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem dzisiaj w RZECZoPOLITYCE była Anna Maria Żukowska, posłanka na Sejm i nowo wybrana szefowa klubu Lewicy w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu.